Brukiem na stacji kolejowej weszli do pociągu sataniści, młodzież satanistyczna. Oczywiście z krzyżami do góry nogami, w skórę, z jakimiś trupimi czaszkami. Zaczęła się zachować bardzo agresywnie, tam w Austrii, nawet wulgarnie. Te kobiety zaczęły się trochę tak lękać, przestraszone, bo przyjechały na spotkanie anielskie. Patrzcie, jak to diabeł zaraz posłał takich, nie?
Aniołów swoich.
Tak. I wtedy, słuchajcie, ta siostra zakonna zaproponowała i ci ludzie w przedziale, ci, którzy z nią jechali, zaśpiewali Sanctus, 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 Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra Domini. Czyli święty, święty, święty Pan Bóg zastępów. Jak skończyli śpiewać to święty, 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 to w głośniku, bo są głośniki w tych pociągach już w Niemczech, tak, bo tam zapadają stacje. No, to w głośniku się rozległ, ale potężny taki krzyk w głośniku. W imię Jezusa Chrystusa milcz! I słuchajcie, natychmiast ta młodzież się wycisza. Natychmiast. Po niemiecku, nie? W imię Jezusa Chrystusa milcz. Pierwsza stacja, wszyscy oni wyszli. Słuchajcie, jest to też właśnie taka obrona przeciwko złu. W jaki sposób diabeł ludzi kusi, opowiada ojciec egzorcysta, on się nazywa, no teraz mi wyleciało mi teraz nagle z głowy jego imię i nazwisko, to jest ojciec profesor seminarium misjonarzy Świętej Rodziny.
Bogusław Jaworowski.
O tak jest. Borowski.
Z mojej parafii to jest.
Tak. I on opowiada, słuchajcie, w konferencji podczas rekolekcji, w jaki sposób szatan może zaatakować nawet osobę bardzo pobożną, bardzo religijną, chodzącą do kościoła. I opowiada historię o młodej kobiecie, która mieszkała samotnie, opiekowała się do śmierci swoim staruszkiem, tatusiem, który zmarł. I wpadło jej w ręce taka książka Pisma Automatyczne. Dowiedziała się, że są ćwiczenia takie, które można robić i dzięki takiemu tym ćwiczeniom pisma automatycznego, to jest cała książka o tym, to w pewnym momencie zmarły może się z tobą kontaktować. Musisz takie pewne obrzędy robić, jakby obrzędy, pewne zadania, które otwierają drogę, powiedzmy, do tamtego świata i wtedy jej zmarły tata może z nią się kontaktować.
Wygląda to w ten sposób, że twoja ręka sama bierze długopis i pisze z zawrotną prędkością i ty potem możesz wziąć i czytać, co mi tu zmarły napisał. I ona, słuchajcie, kupiła sobie tą książkę, studiowała przez cały rok czasu, no trochę to trwało, ale jak ktoś bardzo chce, to diabeł go wysłucha. Bo to jest oczywiście diabelstwo, pismo automatyczne. I słuchajcie, po roku czasu jej ręka, kiedy siedziała przy stole, bo tam były ćwiczenia, zawsze musi być czysta kartka, długopis obok, nie? Ona chyba telewizję oglądała czy coś, nagle jej ręka łapie długopis i zawrotną prędkością pisze po kartce papieru. Ona bierze tą kartkę i rozpoznaje, to jest pismo mojego taty. Tylko charakter pisma mojego taty. I czyta: kochana córeczko, jak ja się cieszę, że się mogę z tobą skontaktować. Ona wpadła w szał radości, ona była szczęśliwa i mówi w powietrze: tata, czy ty tu jesteś? Czy to na pewno ty? I ręka znowu łapie długopis i zawrotną prędkością pisze po pustej kartce, kolejnej kartce. I ona bierze, tak szybko pisze, że nie jest w stanie tego na bieżąco czytać. Dopiero jak skończy, bierze tą kartkę i czyta: córeczko kochana, to ja. Czy pamiętasz, jak miałaś 6 lat, kiedy płynęliśmy łódką po jeziorze, jak chciałaś pogłaskać żółwika, wychyliłaś się i wpadłaś, a ja wtedy skoczyłem do jeziora i cię wyłowiłem. Moje kochane dziecko, jak ja się cieszę, że mogę z tobą rozmawiać. Jaka ona była szczęśliwa, ma kontakt z tatą. I mówi: tato, kochany, co ja mogę dla ciebie zrobić, jak mogę ci pomóc? I zobaczcie, jaki szatan jest do końca przebiegły. Ręka pisze, nie? Kochana córeczko, zamów za mnie mszę świętą. Szatan wiedział, że jest początek tygodnia, że ona że do kościoła jest daleko, że ona dopiero w niedzielę będzie w parafii i tam zamówi mszę. Ale ona, słuchajcie, bierze różaniec i mówi: tato, dobrze, ja zamówię mszę świętą, ale patrz, mam twój różaniec, przecież żeśmy razem odmawiali. I zaczyna w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego: Maryjo, zapraszam Ciebie, zapraszam aniołów pańskich do wspólnej modlitwy za mojego tatusia. Dzisiaj mogę tylko różaniec, tato, za Ciebie odmówić. I zaczyna się modlić. Nagle ręka z obrzydzeniem odrzuca różaniec, bierze długopis i tu jest wezwana Maryja, więc szatan nie wytrzymuje. A mamy twojego starego, ty szmato. I zaczyna ją wyzywać, wulgarny być, nie oddamy ci go. Wtedy ona się orientuje, że to szatan z nią rozmawia przez papier. I ona mówi: ja nie chcę, ja już rezygnuję. Ręka wbrew jej woli sama pisze: to nie my szukaliśmy kontaktu z tobą, to ty z nami szukałaś kontaktu. Trzeba teraz za to Odpokutować, zapłacić niejako. Moi kochani, to jest właśnie to jest takie działanie złego. Ona potrzebowała jeszcze bardzo długiego czasu, wielu modlitw egzorcystów, żeby ją z tego uwolnić. Z tego diabła, którego ona sama zaprosiła, wcale nie chciała. Bo przecież chodziła regularnie do kościoła. Uratowało ją to, że wzięła różaniec po tacie i zaczęła wzywać Matki Bożej. Maryja Królowa Aniołów natychmiast przyszła. Szatan nie znosi Maryi. On zawsze o niej mówi ta. Używa również określenia ta baba.
W trzeciej osobie.
Albo ta z góry.
Ona.
Ona, ta z góry, ta baba, nie mówi nigdy Maryja, niepokalana dziewica. Kiedy w czasie egzorcyzmów nałożono na szyję różaniec święty, szatan zaczął wrzeszczeć: zabierzcie ze mnie, jak on mnie pali, jak on mi, jak ten łańcuch z tym krzyżem na końcu, jak on mnie przygniata, jak pali. A wtedy egzorcysta mówi, ta kobieta od dzisiaj będzie do śmierci codziennie odmawiać różaniec. I szatan zaczął wyć. Ale potem się bronił i mówi do egzorcysty, ale i tak jest was mało, i tak jesteśmy silniejsi, i tak zwyciężymy, bo jak was jest mało. On mówił o tych, którzy codziennie odmawiają różaniec. Gdyby tych ludzi było więcej, co odmawiają codziennie różaniec, szatan by słabł, bo to jest potężna broń. Szatan wiele razy mówi w czasie egzorcyzmów o tym łańcuchu obrzydliwym z tym krzyżem na końcu, że czasem egzorcysta musi się pytać, o jaki ci łańcuch chodzi? O te koraliki. On nawet nie jest w stanie wypowiedzieć różaniec święty. I to jest, moi kochani, jedna taka historia. Bardzo groźnym czymś jest, jeżeli my na przykład